Niby się umyłeś, ale jakoś śmierdzisz dalej. To, co mówię, to nie jest fikcja. Serio śmierdziałeś, przyda ci się prysznic. Jeśli chcesz, to wybierz wannę.
Ostry, kiedy to ogarniesz?
Jeszcze nie teraz. Czasami mam wrażenie, że nic się nie zmienia. O tego na nagrywkach znowu nie ma. Śpi do południa zamiast wstać jak reszta. Nie bądź zły, że to mnie wnerwia. Ostry to śmierdzący leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń. Miałeś szczęście w wyborach pierwsze miejsce. Ty idziesz na piechotę, gdy ja jadę Mercedesem. Znów oglądasz coś do rana, potem nie chce ci się wstawać. Na pierwszym miejscu jedzenie, gdzie chęci do nagrywania? Gdzie, gdzie? Burger ma dobry smak, ty dobrze wiesz to. Znowu jesz cały dzień, później całą noc. Nabijasz kalorie, a kto spali to? Ej, gruby, słuchaj, bo ostry to śmierdzący leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń. Lucky Seven nie trzyma się ciebie. Chowanym straciłeś refleks. Taki z ciebie piłkarzyk, z boiska cię ściąga trener. Chcesz iść do ekstraklasy, a twoje mecze są mierne. Ostry to śmierdzący leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń. Z kodem Ostry Leń macie siedem procent zniżki na friendstore kropka p l. Nie bądź leniem i kup.
Starcie hiszpańskich gigantów. El Clasico.